Zostań bohaterem! Zostań bohaterem! Mądra pomoc! Mądra pomoc! Mądra pomoc! Impuls do...
W dzisiejszym dniu następuje otwarcie bazy rodzin, to znaczy na stronie www.szlachetnapaczka.pl każdy może wejść, wybierając konkretne województwo, konkretny rejon, poznać historię rodzin, którym w tym roku pomagamy, które zostały włączone do projektu. Są to historie ludzi naprawdę niezwykłych, którzy każdego dnia zmagają się z wieloma trudnościami, ale ludzi o postawie bohaterskiej, którzy mimo tych trudności nie poddają się. I tak naprawdę to z myślą właśnie o nich, o tych naszych paczkowych rodzinach, dziś cała drużyna Szlachetnej Paczki maszeruje w tym szlachetnym marszu przez Brzeg, aby poinformować o projekcie i o możliwości przyłączenia się do projektu w roli darczyńcy, stworzyć paczkę właśnie dla tych naszych superbohaterskich rodzin.
Mądra pomoc! Mądra pomoc! Mądra pomoc! Impuls do zmiany! Impuls do zmiany! Impuls do zmiany!
W Brzegu w tym roku mamy 18 rodzin, które zostały zakwalifikowane do projektu. I tak jak mówię, są to rodziny wielodzietne, są to samotne mamy z dziećmi, są to babcie, które się opiekują swoimi wnukami, są to także osoby starsze i samotne. Dlatego też serdecznie zachęcamy, tych rodzin nie ma dużo, ale każda z tych rodzin zasługuje na taką paczkę, na taką mądrą pomoc, ponieważ dla każdej z tych rodzin będzie to impuls do zmiany. Pozwoli uwierzyć, że rodziny te nie są same, że komuś na nich zależy. Wzmocni to ich wiarę w to, że może być lepiej, że jest ktoś, osoba trzecia, która właśnie o nich pomyślała, poznając ich historię. Dla tej rodziny będzie to niesamowity dla tych rodzin będzie to niesamowity impuls do zmiany. No i po prostu wzmocni to też ich wiarę w drugiego człowieka. A zatem zachęcamy do pomocy.
Szlachetna! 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 Zostań bohaterem! Zostań bohaterem! Zostań bohaterem!
Z roku na rok zarówno wolontariuszy, darczyńców, jak i dobroczyńców jest coraz więcej. Dlatego ta szlachetna paczka w skali całego kraju co roku może pomagać coraz większej liczbie rodzin. W Brzegu w tym roku mamy 14 wolontariuszy. To są i wolontariusze pełni, i tak zwani wolontariusze wspomagający, czyli osoby, które jeszcze nie ukończyły 18 roku życia, ale które razem z nami dzielnie chodzą do rodzin, poznają ich historię i włączają się we wszelkie podejmowane działania, czyli w szlachetny marsz, czyli w spotkanie przyjaciół paczki, jakie będzie miało miejsce dziś o godzinie 18.
Przyłączą się także do pomocy w samym finale, już w magazynie, kiedy to darczyńcy przyjeżdżają z tymi paczkami, a następnie możemy je przekazać tym, którzy na nie czekają, czyli rodzinom.
Mądra pomoc! Mądra pomoc! Mądra pomoc! Impuls do zmiany! Impuls do zmiany! Impuls do zmiany!
Darczyńcą tak naprawdę może zostać każdy, kto tylko chce pomagać i kto ma odpowiednie możliwości. To znaczy rodzinę, znajomych, przyjaciół, sąsiadów, którzy także są chętni do pomocy. Paczki w naszym projekcie tworzą tak naprawdę całe grupy, całe zespoły. Darczyńca określa jedną osobę, która tak naprawdę koordynuje proces tworzenia całej paczki. W ubiegłym roku jedną paczkę tworzyło średnio 36 osób, a zatem są to całe przedszkola, szkoły, zakłady pracy.
Szlachetna! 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 Zostań bohaterem! Zostań bohaterem! Zostań bohaterem! Mądra pomoc! Impuls do zmiany!
Baza rodzin została dopiero dziś otwarta, dopiero od dziś poznajemy tę historię rodzin. Historie rodzin będą także napływały kolejne w najbliższych dniach. Finał projektu jest dopiero 12-13 grudnia, a zatem do tego czasu mamy jeszcze 3 tygodnie. Jak najbardziej zapraszam na stronę www.szlachetnapaczka.pl do zapoznania się z historią rodzin i do wybrania tej, której bardzo chcielibyśmy pomóc.
15. edycja Szlachetnej Paczki. Zostań darczyńcą. Wejdź na www.szlachetnapaczka.pl i wybierz rodzinę.